Dobra widzowie, ja już jadę i widzę, że tu jest, powiem wam, że bardzo, ale to bardzo dużo domów. Jest też kurde ruch. Także naprawdę to jest jakaś wioska, która no żyje tutaj. Musiało być kiedyś bardzo dobrze. No mi się zdaje, że patrzcie, na przykład tutaj jakieś domy, o kurde, takie bardziej nowoczesne, tutaj takie starsze. To się nie dziwię, że właśnie w takich okolicach mógł kiedyś funkcjonować, najprawdopodobniej bardzo dobrze nawet funkcjonować jakiś PGR, ale teraz... Czy to wiecie, ja też nie liczę za bardzo, że tam coś może być cennego na tym PGR-ze, no bo nie oszukujmy się, no jeżeli to nie działa ileś tam lat, tam nie znam dokładnie historii, kiedy to było zamknięte, no to tam raczej ludzie to, co było cenne, no to wykradli, jeżeli ktoś tego po prostu nie zabrał. Ale zawsze można liczyć na farta, że akurat coś znajdziemy. Tylko ja nie wiem właśnie, gdzie tu się skręca tak dokładnie. I że z drogi to będzie widoczne. Nie wiem, czy to nie jest tu, widzowie, ale to jest ta polna. Bo to była droga polna, mi ktoś tłumaczył przed skrętem. Tam jest skręt w prawo. Dobra, no czyli teoretycznie to jest ta droga. Powiem wam, że pola no nie wyglądają na jakieś PGRO. Ło, tu spore, dobra. Ty, tam są jakieś budynki. Ja widzowie nie wiem, czy to nie jest właśnie to miejsce. Ale to powiem wam, że nie wygląda na jakiś tam zaniedbany. Przynajmniej tak się wydaje, nie no, krzaków na patrz. Zamknięta brama, patrzcie ile tu jest krzaków, to w ogóle... Nie no, droga polna jako tako zadbana, no bo tu raczej jeżdżą ciągniki. I ludzie, o kurde, tu jakiś krzak, czego tego nikt nie wytnie? Tu jest wjazd, patrzcie jakie zadbane. Dobra, ja nie będę tam stało tak o. Stanę sobie widzowie w ten sposób. Patrzcie, śmieci jakieś, gruzu. Tu normalnie drzewka takie małe już wyrosły na środku. Ciekawe ile lat to nie działa, ten dom, Boże, schodzi wszystko. Tu jakieś śmieci. No ale bramy są pozamykane. Tam jakiś autobus czy coś. Bo powiem wam, że może być ciekawie, tylko jak się dostać do tej garaży. Patrzcie, jakie tam jest hala. No tutaj widać, że pod takimi wiatami to raczej nic nie ma. Ciekawe ile to ma w ogóle powierzchni, bo to jeszcze z tyłu najprawdopodobniej coś jest. Tutaj za bardzo nie zwracałem uwagi, że tak powiem. Tu jakaś droga, też tu krzaki. No widać, że jest to zaniedbane. Po prostu widzowie, ja mogę przeskoczyć przez ten płotek, to nie jest jakieś wyzwanie, nie muszę tej bramy nawet otwierać, tylko napiszcie w komentarzu. Oczywiście po prostu chcieli, żebym zrobił urbex z tego właśnie PGR-u starego. Dowiedział się, w którym roku to w ogóle było zamknięte. To jakieś informacje wam mogę przedstawić, jeżeli na necie gdzieś będą, ile na przykład tutaj gdzieś tam było ciągników, ile hektarów obrabiali, czy jakieś zwierzęta mieli. Tutaj ja kamer żadnych nie widzę jeszcze tam, jak będziemy robić ten urbex, jeżeli będziecie chcieli. No to widzowie, ja tam popatrzę co i jak. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli, czy byście nie chcieli.